Byk to jest byk. Tak wygląda już półtora tygodniowy. A tak wygląda dzisiaj urodzony wełniaczek. Wełniaczek. Też byczuś pokaż. Czarniutki, o jaki fajny, o. Ten spokojniejszy może będzie. Ten się nie daje złapać. O, nie daje się. O, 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 o. Krowa też, wszystkie ode mnie uciekają. Mnie nie lubią. No, także dzisiaj było wycielenie. Drugie. Dzisiaj kompletnie nikogo nie było. Sąsiad powiedział, że się krowa cieli. Się później, że ocieliła. I się sama ocieliła. Tak samo myślę, że tu było to samo. Po Boże się sama ocieliła, nikt nie wie. Jeszcze mamy jeden poród jałówki, która sama się zacieliła, tej B B. Nie wiadomo, kto jest do końca ojcem. Może być, że jest ten ojcem. Albo któryś z tych byków, co był na sprzedaż. Tego naprawdę także nikt nie wie. Jak widzicie, tu jeszcze mamy siano nierozładowane. Z ciekawości może pójdę. O, przy okazji, jak wygląda wygryzione przez Galloway obiekt. No już jest wygryzione do zera, ale głodne jeszcze uważam, że nie są, bo jest hołda siana. Oni nie ruszają. Oraz tu jeszcze dopiero, o, widać, że przegryzają dopiero pastuch. Jeśli to zjedzą, to będą dopiero głodne. Hmm. Profesjonalne podejście do pracy w gospodarstwie. No też trochę coś w tym jest. Ogólnie teraz się nauczyłem, żeby odczepić, trzeba podbierak opuścić. Wtedy jest bezproblemowo. Chyba że ja się na hydraulice, o tu chyba byk wyłączył całkiem. Ale tak. Jako warstwo jest suche. O, suche mam. Tu mam już takie o, suche o tu. To jeszcze wilgotne, tu już suche się pojawia. No głęb-, głębiej jest. No zdecydowanie głębiej jest niż tak normalnie. Tam na kupie. To nie jest tak ubite. No niestety, no tak wyszło, że jeden ciągnik jest. I nie było czasu na rozładunek. Wziąłem, zostawiłem tak. Tym było, tam było rzucone było. I stwierdziłem, że zanim tam poprzeładuję, to noc będzie. Chciałem pokosy rozbić, aby było szybciej. To idzie jak on do ścielenia. Uff, także tak wygląda. Myślę, że trzeba będzie powolniej Gallowaya gdzieś szukać drugiego pastucha, tam miejsca opasu. Zastanawiam się, jakby ktoś mi w komentarzu powiedział, O, patrzcie. Widzicie to, co ja widzę? Byczek poszedł. Mały kajtek poszedł sobie. No łąka jest nie moja. Prądu nie ma podłączonego. Bo prądu nie podłączony jest dlatego, że ogólnie dużo jest tych badel i tak gubi się napięcie. Nie ma. Nie ma, trzymam, ma. Nie ma. Bo to właśnie gubi napięcie. No wczoraj podobno uciekły. Jak pojechaliśmy kupywać sztukę, to nam uciekły. Krowa się niecierpliwie zapewne, że ciele poszło i może dlatego wczoraj zniknęły. Ojciec łapał ich, myśmy byli za cielakiem. No tak wygląda łąka, którą zbieram. Oczywiście nie jest to łąka moja. Jak mi zwrócono uwagę, że to nie jest moja. Ja nie mam nic, to wszystko sobie dzierżawię. Mi będzie chyba trzeba tutaj pastuch rozciągnąć, żeby tu wypasać. Mm, dużo tego nie ma. Tam za rowem jeszcze jest. I próbować w ten sposób tu wypasać. Mm, czekam na podpowiedzi, jak logicznie zrobić przejście przez rów. Rów jest dosyć taki, że no, przeskoczy, przeskoczy, nie przejdzie. Żeby mogły te przechodzić. Zbić z desek. I trzeba by pachołków kupić zapewne, bo jest tych mało. Mm. O, już wszedł. O, o. Także chyba na tyle na filmie kończę, także do zobaczenia.